Siemaneczko z tej strony, <clears throat> Siemaneczko z tej strony Lis dziewięć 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 i to jest y, y, odcinek ze Slime Ranchera, który właśnie nie wiem dlaczego zaczął mi klatkować. Halo? Slime Rancher, działasz? Dobra, działa chyba. Przecież nie chodzi płynnie, nie wiem z jakiego powodu, no ale okej. Okay. Jak widzicie, ty, wracaj tam. Y, y, dużo nie robiłem, bo kupiłem sobie tylko to takie tu, za te plorty tutaj. No i to właściwie tyle, co robiłem przez ten czas, a dzisiaj... A i pisaliśmy, pisaliście mi, do czego jest ten klucz, ale ja oczywiście już nie pamiętam. Teraz w ogóle go zauważyłem przy pieniądzach. Nie wiem, czemu gra mi laguje. Mogę tu F P S jakieś sprawdzić? Może mi się coś pobiera w tle, ja nie wiem. No ale dobra. Yy, zbieramy sobie owocki. Już nie. Nie owocki, zbierajmy warzywa. Lord. <clears throat> Dobra. A wy w ogóle ten odcinek to widzicie dość późno, bo wy go widzicie dopiero o... Po live'ie go widzi-, widzicie. Więc mam nadzieję, że nie będziecie smutni. Że po live'ie dopiero widzicie ten odcinek. O, kurczaki. Masz to. Chcę marchewki i kurczaki. I chcę te mm, plorty tych kotków. Jeszcze parę plortów kotków potrzebuję. Kurczaki. Nie mam pojęcia, jak się hoduje kurczaki. Ale mamy tu już jeden ten plort. O nie, nie złapałem go. Gdzie on jest? Plort. Dobrze. Teraz mogę tu chodzić i po prostu zbierać rzeczy. Ała, jeszcze mnie walnął jakiś nieudacznik. <laughs> Okej. Mm, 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 mm. Tu jest plort, ale ten mnie nie interesuje. Ten możemy zebrać. Wow. O nie, ciebie to ja biorę, gościu. Lecimy z gościem. Gra chyba się cała załadowała, bo nie klatkuje. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak. Okej, lecimy z gościem. Nie! To jest ten menel. Uciekamy tu. Szybko, szybko. Sprint.
Jezu, jak ten menel się dostanie do naszej bazy, to on nam tam pozabija wszystkich. A ja teraz mam już dużo nazbieranych rzeczy. Już nie wiem, czy jak tam ta klatka jest zamknięta, to czy ten menel się tam może dostać. Dobrze. <clears throat> Chwila, czy ja mam dobrze ustawiony mikrofon, żebyście mnie głośno słyszeli? Mam nadzieję, że tak. Okej, siedź tam. Jedz to. Też tam siedź. E, ty! Mówię ci, siedź tu. Mm. Więcej nie mam. Ciebie mam. Jedz to. Ile zjesz jeszcze tego? Jedz. Nie chcę tego jeść, a tu mam tyle tego niepotrzebnego tego rzecza. Nie wiem, czy wy jecie kurczaki. O, dostają marchewki. Mamy jeszcze jeden ten plot, więc proszę bardzo, dla pana. Dobrze. Tu można oddać. No świetnie. Ploty nadal są prawie nic warte. Okej. Trzeba zrobić farmę kurczaków, tylko nie wiem jeszcze jak. Chodźmy zrobić ją tu, jeśli się da. Okej. Mm. Ga- nie, garden nie. To! Za dwieście pięćdziesiąt. Dawaj te ploty. Tylko sześć! Jezu, słabo się tak postarali. Ale sześć wystarczy. O, sześć tych, tych, tych um, kotkowych to jest dziewiętnaście. Za jeden. Więc to jest dobrze. Nie to. No. Okej. I co? Rozmnażajcie się. Okej. Chyba to tyle. Marchewki tu jeszcze są, ploty tu jeszcze są. Mm. Weźmy to do ekwipunku. I dajmy do zjedzenia tym ludziom. Tym typom, co tam są. Bo to jest już po prostu niepotrzebne. Proszę bardzo, dla was. Jedźcie.
Bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. O! Dużo plotów będzie na pewno. Dawaj tego plota. Tylko plota chcę. Dziękuję. Okej, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście. Jest tu jeszcze jakiś plot? trzynaście. Tu jeszcze jest plot. A tam jesteś. szesnaście. Jeszcze ktoś ma plota do oddania? Nikt. Do widzenia. No i moim zdaniem fajnie porozdawane jedzonko. O, czy jeszcze coś jest? Nic, trzeba was więcej karmić. O, nadal cztery, kiedy ta cena wzrośnie? Jakbym się poszedł przespać? O, ale sobie wstałem. O, cena wzrosła do pięciu. Ale fajnie, okej. To nie, to jak tak może cena wzrastać, to niech wzrośnie do sześciu. Śpimy do nocy. A, mogę spać do kolejnego rana po prostu, okej. Chciałem po prostu dwa razy kliknąć i... sześć, widzicie? A to już dwanaście, a te dwadzieścia cztery. No i o to chodziło. I teraz nazbierane. O, tutaj marchewek dużo mamy. Ha, już mi się w ekwipunku nie mieszczą. O Jezu. Szybko. Macie jedzenie. To się kliknij. I widzę, że za dużo wam dałem. Wy potrzebujecie na dużych. Nie dla tych ogromnych. Okej. Okay. Y, tutaj lecimy po więcej marchewek. Okej, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia. Ojeju, fajnie tutaj, dobra. Tak myślę, że piętnaście dziesięć minut odcinka tylko dzisiaj. Mówię, wy to widzicie gdzieś około dwudziestej po live'ie. Dobra, jak... O Jezu, ale nazbierane. Jak najwięcej tych mi dawaj teraz.
Dobra, jeszcze jeden, akurat okej. Ale mamy plotów. Teraz patrzcie, widzicie? dwadzieścia cztery. Myk, bogactwo. sześćset pieniędzy. W końcu może kupimy sobie water tank, a jetpack ile? Też trzysta pięćdziesiąt. E, pożycz ktoś. To ja tych teraz pożyczę. Ej, ale daj to. A jeszcze zrobimy coś takiego. Ty. Masz. Dobra. Lecimy czternaście plotów, to jest wystarczająco. Okej. I tutaj kupujemy jetpacka. Bo dash boost, wszystko jest ten. Dobra, jetpack. I jak ten jetpack działa? Aha, na takiej zasadzie, dobra. Okej. A nie, ale bieganie przecież też mi to będzie zabierać jakąś... Dobra, trochę słabo. Jeszcze jakieś marcheweczki trzeba tam wkładać. Tu już kolejne rosną. Ty. No. Chyba wszystkie. Okej. osiemnaście dodatkowych marchewek, ale tutaj jeszcze te marchewki są, dawaj je. No. Okej, pięćdziesiąt cztery marchewki. Czy ja już to wykupywałem? A, nie. A ile to kosztuje? Dużo. Dobra, jedenaście minut odcinka, trochę porobiliśmy. Myślę, że się mogę żegnać. Ale najpierw zanim się pożegnamy, to pójdziemy po wodę. Nie wiem, co ta woda daje, ale chyba bije się, tą wodą się bije z tymi... Yy, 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 tymi, co ich nie lubimy. Tymi, co jedzą nam kolegów. Co to jest za kurczaki? Nie, zostawcie te kurczaki. Nie, nigdy. Kurczaki. Dobra, uratowałem je. Mam jakieś trzy kurczaki. Też wrzucimy do farmy na kurczaki je. O, i wiesz, widzę wodę. Przetestujemy, jak jetpack działa w terenie. Jetpack w terenie. No, fajnie działa jetpack w terenie. No daj więcej wody, dobra. Jak on działa?
A! Aha. Okej. To ja najwyżej będę mógł się bronić. Dobra, lecimy. Dosłownie lecimy. Okej. Ciekawe, czy będę mógł mieć więcej slotów w ogóle jeszcze na te rzeczy inne. Dobra, weźmy jeszcze sobie stąd marchewki. Owocków nie bierzemy, niech oni, albo wiem co zrobimy. Chodźcie owocki. Dobra, i niech wy sobie jedzcie owocki i zostawcie moje marchewki. Zostaw ją. Dobra. Myślę, że z tych małych kurczaków mogą wyrosnąć jakieś lepsze kurczaki, dobra. Czy wy w ogóle coś musicie jeść? Cztery, czy ja trzech nie wrzucałem? Nie wiem. Mogę coś tu rzucić niby. Ale tak średnio mi się chce, już myślałem, że tam się połączyli. Dobra. Zbierze się coś jeszcze? Nie, najedzeni są. A więc idziemy się pożegnać. Tu, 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 tu. Do pożegnania czas. piętnaście minut. Tutaj. A więc tak. Y, ja byłem lis. A czekajcie, bo tu coś przyszło. Wow, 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 wow. Dobra, <laughs> jakoś się podjaraliśmy tym, że coś tu przyszło. To się żegnamy. To tak. Ja byłem lis, wy byliście sobą. Y, dzisiaj za mną, z nami były slajmy. No i cześć.